Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam moje rośliny, które obecnie trzymam w domu przed zimą. Zaczniemy od roślin, które stoją na podłodze. Tu mamy cytrynę zwyczajną, dwuletnią. Obecnie wygląda tak. Trochę opadły jej liście, ale to nic nie szkodzi, bo wyrosną drugie. Na razie do tej pory w ogóle nie kwitła. Ma pełno kolców. Dalej mamy mandarynkę Satsumę, zakupioną w październiku 2020 roku. I tak wygląda obecnie. Bardzo podrosła, gdy stała na dworzu. Dalej mamy prawie 2- i 7-letniego ananasa. Na razie jeszcze w ogóle nie zakwitł. O, tak wygląda ananas obecnie w środku. Wychodzą na razie nowe liście. Gdy zakwitnie, pokażę to na filmie. Dalej mamy mandarynkę wysianą z pestki sklepowej. Tak obecnie wygląda. Dalej mamy kaktusa, który obecnie tak wygląda. Jest to odmiana Cleistocactus strausii. Jak na razie do tej pory jeszcze nie zakwitł. Dalej mamy kalamondynę wysianą z pestki. Ma już prawie 5 miesięcy. Tak wygląda obecnie.
Dalej mamy dziwidło Riviera, które w tym sezonie kończy już żywot. Jak widzimy, mniejsze dziwidło już uschło. Drugie dziwidło, to większe, zaczyna powoli usychać. O tym dziwidle nagram wkrótce osobny film. Dalej mamy banana Musa acuminata Super Dwarf Cavendish, który na okres zimowy drastycznie obciąłem. Powoli coś tam zaczyna się z niego wysuwać. Ma mnóstwo odrostów, które jedne przeżywają, inne nie. Tu mamy nowy odrost, który zaczyna powoli wychodzić. Dalej mamy kolejny banan Musa acuminata Super Dwarf Cavendish. Tutaj możemy zauważyć, że coraz szybciej wychodzi, wysuwa się łodyga. Też go drastycznie obciąłem na zimę. To tyle z roślin, które tu trzymam. Na dworze została mi jeszcze 20-letnia ogromna cytryna, którą pokażę Wam w oddzielnym filmie. To na tyle w tym filmie. Możecie zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.